Mamy okazję porozmawiać teraz, już wiesz, kiedy będzie twój powrót, wiesz, kiedy będziesz walczył, e, Orange Sport będzie to transmitowało. Od jak długiego czasu się już przygotowujesz do powrotu?
Nie, no ja praktycznie e, cały czas jestem w jakimś treningu, ale taki stricte pod tą walkę to od trzech tygodni już siedzę na, na, na sali treningowej, na siłowni i przygotowuję się do, do kolejnego, do, do, do mojego powrotu. Do kolejnego powrotu, bo już do tych powrotów już paru parę jest, po tych kontuzjach, po tym wszystkim. Teraz do kolejnej, kolejnej, kolejnego pojedynku.
No właśnie, wiem, że no, w ruchu jesteś cały czas, y, mocne sesje sparingowe, które mm, na jakiś czas temu odbywałeś, teraz już ukierunkowane y, zajęcia pod walkę. Siedzisz teraz w Dzierżoniowie, rozumiem, i trenujecie razem z Piotrkiem.
Tak, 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 tak.
E, powiedz, y, czy już coś wiadomo na temat twojego przeciwnika? Czy już można coś określić?
Znaczy, kurczę, no, muszę rozmawiać z Piotrkiem, bo już e, przeciwnik podpisał kontrakt, ale kurczę, e, no muszę porozmawiać z Piotrkiem, czy, czy, czy no teraz chcą, chcą ogłosić, bo, bo z tego co wiem, to lada dzień jest zorganizowana konferencja e, na poczet tej, tej, tej gali i wtedy myślę, że, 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 że powiemy o, o przeciwniku.
Czyli na razie nie chcesz zdradzać.
Tak, tak, dokładnie tak.
Z tego, co mówiłeś, no kontrakt jest, jest podpisany, tak?
Tak, tak.
E, powiedz, czy wiadomo, na jakim dystansie będzie walka?
Osiem rund, osiem rund.
Osiem rund. Jak w tej chwili się czujesz? Generalnie jak e, twój organizm się... No jak, jak...
Wiadomo, do, do takiej formy, formy bardzo dobrej to jeszcze daleka droga. Na dzień dzisiejszy wiadomo, że, że tych kilogramów trochę, trochę jeszcze mam, mam do zbicia, ale ogólnie jest, jest dobrze. No, no, no robię, robimy tarczy po, po osiem rund. E, to, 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 to wychodzi to nawet nieźle. Ja osobiście jestem, jestem zadowolony no, na ten okres, co, co teraz jest. Jest, jest dobrze.
Myślisz, że to jest wystarczający okres czasu, żeby y, wypaść dobrze w powrocie? Żeby się dobrze przygotować?
Myślę, że tak. Bo wiadomo, że, że, że to nie będzie życiowa forma, czy nie będzie jakaś zna, znakomicie wysoka, tak. Ale myślę, że, że do powrotu, do, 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 do zaprezentowania się e, z dobrej strony wystarczy. Wiadomo, że, że za niedługo czekają mnie e, o wiele cięższe treningi i o wiele cięższe walki, tak. Ja, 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 ja o tym wiem.
No to słuchaj, no nie wypada e, nic innego, tylko pogratulować, że wreszcie, wreszcie cię zobaczymy w ringu. No kibice się nie mogli doczekać.
Aha.
No i, i w takim razie no kolejnych startów udanych, no.
No.